Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, trochę inne intro, bo to ostatnie powiewy chyba ciepła w tym roku i ostatnia szansa, żeby zobaczyć samolot, o którym zupełnie zapomniałem, na tle którego kiedyś były robione wszystkie intra i żałuję, że w tym roku tego nie robiłem. Za rok postaram się to naprawić. Tak czy inaczej, jeden z Was napisał do mnie z taką nietypową prośbą. Powiedział: słuchaj Kuba, ja wiem, że zrobiłeś taki cykl VPS-owy, co to z 3 punktów mierzy środek okręgu, a tak naprawdę wykorzystałem cykl Renishawa, ale dodałem go do VPS-a. No ale ja nie mam sondy, więc jak mam to użyć? No i mówię, słuchaj, no to 3D tasterem byś dał radę. No ale jak to policzyć? No i mówię, no kurczę, wiesz co, trzeba by napisać, to matematycznie chyba nie jest bardzo trudne, ale jak to dokładnie zrobić, to ja szczerze mówiąc nie jestem pewien, ale postaram się poszukać. No i tak sobie poszukałem i okazało się, że nawet już taki cykl ktoś za mnie napisał, fajnie, na Practical Machines dziękuję bardzo użytkownikowi, który to zrobił. No ale jak wygodnie zapisać te punkty teraz? No bo wiecie, można je klikać part zero setem jako 3 bazy i później z nich może się przeliczyć ta ostatnia. No ale to trochę takie mało eleganckie, więc pomyślałem, zrobimy sobie odcinek taki 3 rzeczy naraz, czyli pomożemy chłopakowi, to raz, dwa, pokażę Wam, jak policzyć z 3 punktów, to taki fajny materiał, i 3, pokażę Wam, jak wygodnie zapisywać punkty, co później możecie rozwinąć, nie wiem, na przykład na maszynach serii TL albo w ogóle na tokarkach można, nie wiem, dojechać do czoła, później dojechać do średnicy, kliknąć zielony i nie wiem, zapisać w ten sposób jakieś punkty, a później automatycznie obrobić ten detal. Na zasadzie musicie zrobić kopię jakiegoś detalu, który ktoś Wam dał. To tak jest czasem pewnie łatwiej niż mierzyć sumiarą. No jak zwykle, ja tylko pokazuję pomysł, a jakby co można z tym zrobić później, to już pozostawiam Wam. Ja myślę, że wpadniecie na coś fajnego. Tymczasem nie zanudzam, zapraszam do oglądania. Na stronie practicalmachinist.com znalazłem na forum taki fajny cykl, który mierzy nam, liczy nam środek otworu, czy też środek walca na podstawie 3 punktów. No i oczywiście wiem, mogłem go napisać samemu, mogłem go napisać ręcznie od nowa, ale mimo tego, że lubię matematykę, o czym mówiłem w jednym z ostatnich filmów, to niekoniecznie jestem w niej dobry, co wielokrotnie udowodniłem i w życiu prywatnym, i na kanale, czasem sobie po prostu z nią nie radzę. Więc taki skopiowany kod, dziękuję bardzo użytkownikowi, który go zaszerował, wrzucę sobie do notatnika i zapiszę go prosto na symulatorze. Dlaczego prosto na symulatorze? No bo pokazywałem już Wam na jednym z filmów, kiedyś dawno temu, że połączenie maszyn w sieć jest na tyle proste i na tyle szybkie, to jest kilka kliknięć, że nie widzę za bardzo sensu używania pendrive'a, jeżeli to nie jest faktycznie wymagane, bo nie mamy warunków, że możemy mieć sieć. Inna rzecz, że dzisiaj sieć możemy udostępnić z dowolnej komórki, więc to jest też 2 tapnięcia na ekranie czy 3, mamy sieć i też możemy to zrobić. No ale okej, każdy orze jak może, każdy robi jak lubi.
Zapisałem to sobie na sterowniku i teraz sobie ten sterownik też wyświetlę na komputerze, żebym mógł go dla Was nagrać za pomocą VNC. Też pokazywałem, jak to skonfigurować, to też jest tak naprawdę kilka kliknięć. Kwestia tylko ustawienia poprawnej wielkości okna i tak dalej, żeby to było w miarę czytelne. To jest fajne, kiedy maszyna mi leci w innym pomieszczeniu, na przykład na hali, a ja w biurze na przykład chcę sobie patrzeć na to, co ta maszyna robi. No albo tak jak w tym wypadku, kiedy po prostu chcę dla Was nagrać kawałek tego, co robię na maszynie i oczywiście mogłem modyfikację wprowadzić w notatniku, ale jakoś tak wolę pisać kod na maszynie, pisze mi się lepiej. Co mi się w tym kodzie nie podoba, to że on ma na sztywno wpisane współrzędne punktów. Dlatego podmienię sobie te zmienne między 1 a 6 na zmienne 101 do 106, czyli wejdę na commony, takie, które nie usuwają się po resecie, które są stałe, które mogę odczytać pomiędzy programami, bo będę chciał teraz zbudować trzy instrukcje warunkowe, które będą determinowały, co w tej chwili robię. Jeżeli dana zmienna jest zerem, to znaczy, że ten punkt nie był jeszcze mierzony, to znaczy, że należy go zapisać. Jeżeli ten pierwszy już jest zapisany, to maszyna przejdzie do drugiego ifa i to on sprawdzi, czy coś jest zerem. Jeżeli tak, to znaczy, że mamy drugi punkt i trzeci punkt do zapisu. I w ten sposób uruchamiając trzy razy program, będę trzy razy zapisywał punkty, a uruchamiając program czwartym razem, będę miał jakby wywołanie całego tego obliczenia i tak dalej. Po wszystkim wyzeruję sobie te zmienne, które są mi niepotrzebne, a na końcu programu dopiszę sobie po prostu najazd na współrzędną 0, 0 przed chwilą złapaną, tylko że no, wypadałoby się dowiedzieć też, jak teraz ją zapisać, no bo najazd to jedno, ale cykle mierzące fajnie by było, żeby od razu wpisywały nam bazę, więc tutaj szybki help, 5221 do 5226 to są zmienne dotyczące bazy 54, 5021 do 5026 to są obecne współrzędne maszynowe, więc to są te dwie rzeczy, które będę musiał zestawić, czyli pod bazę wpisz to, co jest obecną pozycją maszynową. I tutaj musicie o tym pamiętać i uważać na to, nieraz na to zwracałem uwagę, że w tej sytuacji z racji tego, że maszyna czyta wiele bloków do przodu, ten program jeszcze nie jest poprawny, musimy wprowadzić też limit antycypacji, czyli ograniczyć czytanie bloków, żeby on nie próbował zapisać bazy, zanim nie dojedzie tym ruchem G0, G53. To jest ważna sprawa, mówiłem o tym, jeżeli nie, możecie cofnąć się do jednego z filmów o makrozmiennych i tam gwarantuję, że jest to wytłumaczone, bo jest to w miarę potrzebne, żeby to działało dobrze. Ok, teraz co ma się dziać przy kolejnych puszczeniach programu? Przy puszczeniu pierwszym, czyli pierwszego punktu, zmienne 101 i 102 mają przyjąć takie same współrzędne jak współrzędne maszynowe. Później zmienne 103 i 104, a później zmienne 105 i 106, czyli będę miał trzy uruchomienia na trzy punkty, no i później wywołanie wszystkiego innego i puszczenie całości, czyli pierwsze, później drugi if będzie spełniony, więc drugi, trzeci if trzeci będzie spełniony, a później go to 10, czyli od N10, przypisanie do globali, to znaczy przypisanie do lokali z globali, wyzerowanie, no i przeprowadzenie całej tej matematyki, którą ktoś już fajny napisał za mnie, więc ja już nie muszę. I zobaczmy teraz, jak to może zadziałać na maszynie i oczywiście, żeby to zrobić, muszę najpierw na tą maszynę się skopiować.
I znów powtórzę to samo, połączenie maszyn w sieć jest na tyle proste, że nie ma sensu używać pendrive'a, jeżeli obowiązkowo nie musimy tego robić. Więc biorę sobie plik pomiar 3 punkty, które miałem na symulatorze, kopiuję i tym razem mam już zmapowany dysk z maszyną VF1, więc nawet nie muszę wpisywać nazwy. Takie zmapowanie dysków warto sobie zrobić. Ja tam podłączam się w różnych miejscach do różnych maszyn, więc czasem jest mi tak wygodniej. Więc lecimy, zjeżdżam do pierwszego punktu, czyli trochę w dół, trochę do boku, czekam, aż wskazówka osiągnie 0 i tutaj wiecie, końcówka jest okrągła, więc jakby niezależnie od tego, w którą stronę podjadę, zawsze mam oś wrzeciona dokładnie na ściance, jeżeli tylko wyzeruję obie wskazówki na 3D tasterze, który jest oczywiście skalibrowany, co też robiliśmy sobie na jednym ze starych filmów. Po każdym najechaniu na 0, jak już dogram 0, 0, 0, zamykam drzwi i wciskam cycle starta na memory po to, żeby zapisać ten punkt. Ten program przeskakuje błyskawicznie, bo to jest tylko sczytanie pozycji i wpisanie ich do makrozmiennych, więc nie trwa on długo. A potem jak sobie złapię ostatni, trzeci z tych punktów, cyk, cyk, mam trzeci, podjadę sobie trochę do góry, bo na przykład gdyby to był zewnętrzny walec, no to musiałbym to zrobić, żeby nie urwać narzędzia i wykonam program. Wtedy pojadę na 0 i też w bazie, w tym wypadku 55, bo zmieniłem to, mam zapisaną bazę, którą przed chwilą mierzyłem. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się z niego czegoś nowego. Oczywiście, jak zawsze, to tylko przykład. Jakby co z tego wyciągniecie i jakie zrobicie na tym bajery, to już tylko pozostawiam po Waszej stronie. Na pewno coś fajnego zrobicie. Pochwalcie się w komentarzu, jeżeli się udało coś fajnego zrobić. I tak samo, jeżeli macie inne problemy tego typu, takie fajne, jarające, co to mogło wylądować na kanale, co to mogło być ciekawe, co to ja mogę zrobić o nich film, dawajcie znać, ja naprawdę z chęcią przyjmę takie tematy. Wy będziecie mieli załatwioną robotę, ja będę miał załatwiony pomysł na odcinek. Win-win, nie? Jak zawsze, jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to na dole w komentarzu, ale oczywiście dalej okejkę. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień. Siemanko, szybka dogrywka, bo zapomniałem, zwykle tego nie robię, ale teraz wszędzie krzyczą o tym, że mamy Black Friday, Black Week i inne takie tym podobne rzeczy. No i w Aplanalpie też będzie Black Week, także jakby co, to od poniedziałku czekajcie, będą całkiem fajne promki. Może akurat szefowi podrzucicie temat, żeby kupił coś fajnego, albo sami sobie dokupicie. Jakby co, patrzcie, co będzie się działo, będzie się działo całkiem fajnie.